Siemka, z tej strony Słomiany i dzisiaj opinia na temat siedemset trzydziestego chapteru One Piece'a. Na samym początek muszę powiedzieć, że naprawdę świetny chapter, bardzo dużo akcji. E, tak, co mi się najpierw spodobało w nim? No, pojawienie się jednej z Yonkou, czyli Big Mom. Zaskoczenie ogromne. Możemy w końcu zobaczyć jej statek. Jest naprawdę przeogromny. Już w Thousand Sunny była dosyć spora, a to, to co zobaczyłem, rozmiary tego statku to naprawdę kolosalne. Naprawdę mają problemy Słomiani. Co dalej? Mm, tak. Krótka walka Zoro z admirałem. Naprawdę będzie, sug-, według mnie sugeruje, że w przyszłych chapterach zobaczymy właśnie walkę Zoro z tym admirałem. I muszę już na ten sam, już na samym początku można zauważyć, że ta walka naprawdę będzie ciężka dla Zoro. Widać wysokie, naprawdę bardzo wysokie umiejętności tego kapitana. Już wcześniej mieliśmy okazję ujrzeć w barze właśnie jego umiejętności. Naprawdę bardzo potężna postać. Zoro będzie miał z nim problemy. Sądzę, że sam w pojedynkę będzie mu ciężko samemu. Ale zapewne Kinemon zechce mu pomóc, ale myślę, że duma Zoro nie pozwoli mu na to. Co dalej? No, nie wiadomo nadal, co z Lowem będzie. W ogóle ta cała sytuacja, że Słomianie muszą uciekać przed Big Mom, jest w ogóle niekorzystna, ponieważ Law jest ranny i mm, gdyby nie byli oni w zagrożeniu, według mnie, gdyby nie byli oni zagrożeni, to e, Zoro albo Kinemon mogliby dostarczyć e, właśnie Lawa na statek, żeby Chopper go uleczył, aczkolwiek no, tak się na pewno nie zdarzy, e, ponieważ gdyby Słomiani, załoga Słomianych chciała zejść na ląd, to przywiedliby Big Mom, a to mm, zarazem by przyniosło kolejne kłopoty, ponieważ Luffy na wyspie Ryboludzi mm, zadarł bardzo mocno z Big Mom i gdyby właśnie mm, załoga Słomianych, część załogi Słomianych by właśnie przywiodła Big Mom na ląd, to nie dość, że Luffy musiałby się użerać z e, Doflamingo, to jeszcze z jednym z Yonką i to jest zdecydowanie za dużo dla niego. E, co jeszcze? No, poznaliśmy wyspę, znaczy poznaliśmy nazwę nowej wyspy. I to też taki mały smaczek mimo wszystko, że mm, to taki, myślę, że to jest taki nawet sygnał, mały sygnał, że wkrótce Dressrosa Arcs dobiegnie końca. No tak myślę, że jeszcze może ze dwadzieścia chapterów. Tak. No i do Luffy, co do Luffy'ego, no to mm, wszyscy teraz będą zmierzać w kierunku zamku, żeby rozprawić się z Doflamingo. I Luffy no, obecnie już myślę, że nie jest zainteresowany turniejem, więc, więc na pewno jeżeli pobiegnie do Doflamingo i go zwycięży, to nie dość, że go pokona, to na dodatek myślę, że zdobędzie nagrodę, które, zdobędzie nagrodę, która była w turnieju, czyli owoc, którym władał Ace. Podsumowując, naprawdę świetny chapter, zapowiadają się naprawdę epickie walki.
Najbardziej czekam na walkę Zoro z Admirałem i Luffy'ego z Doflamingo, ponieważ te walki mogą naprawdę zapisać się w kartach historii One Piece'a. I jednym słowem mówiąc, będzie się działo. Dobra, tyle na dzisiaj. Dzięki za wysłuchanie mojej opinii. Na razie.